Dzień dobry Państwu. Tematem dzisiejszego odcinka jest komunikacja językowa. Nowa podstawa programowa wprowadza trzy główne kategorie związane z płynnością komunikacyjną. Tworzenie wypowiedzi, reagowanie na wypowiedzi i przetwarzanie wypowiedzi. Wszystkie powyższe punkty są szczegółowo opisane dla każdego etapu edukacyjnego. Proszę Państwa, szczegółowy opis wymagań dotyczących reagowania językowego oraz jasne określenie docelowych poziomów językowych na każdym etapie edukacyjnym powodują, iż moim zdaniem nowa podstawa programowa podwyższa wymagania związane z nauczaniem języka angielskiego. Jak sobie z tym poradzić, szczególnie w licznych i zróżnicowanych poziomem klasach? Na pewno pomocą okażą się być nowe podręczniki dostosowane do wymagań nowej podstawy programowej. Bardzo ważne jest zachęcanie uczniów do mówienia po angielsku. W tym celu już od najmłodszych klas wprowadzamy w podręcznikach systematyczne i konsekwentne ćwiczenia aktywizujące komunikację. Specjalne ćwiczenia i materiały przeznaczone do pracy w parach aktywizują uczniów komunikacyjnie, zachęcają ich do mówienia i reagowania na wypowiedzi kolegi. Podobną rolę pełnią tak zwane openery, duże zdjęcia National Geographic, które w sposób inspirujący wprowadzają uczniów w dane zagadnienie. Nasza seria Explorer jest dostosowana do nowej podstawy programowej dla wszystkich ośmiu klas szkoły podstawowej. Dla klas jeden trzy Young Explorer, dla klas cztery sześć Junior Explorer, dla klas siedem osiem Teen Explorer. Wszystkie podręczniki naszej serii zawierają rozszerzone ćwiczenia związane z komunikacją, w tym z reagowaniem językowym. To oczywiście wycinek tego, w jaki sposób można wprowadzać elementy komunikacji w klasie, tak aby spełniać nowe wymogi podstawy programowej. Zapraszam Państwa do śledzenia naszego fanpage'a Nowa Era Angielskiego i zrobienia sobie zdjęcia w żółtej ramce.